Drodzy siostry i bracia, ta dzisiejsza niedziela jest niedzielą Słowa Bożego i jest ona okazją do tego, abyśmy uświadomili sobie, jak wielkim darem jest to, że możemy poznawać treść Pisma Świętego, czyli Bożego objawienia i w ten sposób poznawać prawdę Bożą, poznawać prawdę wiary, prawdy wiary, w nich wzrastać. Jest to wielki dar, którego może sobie nie uświadamiamy. Często jest tak, że uświadamiamy sobie wartość czego, czegoś dopiero wtedy, gdy to stracimy. Tak było z Izraelitami. Dzisiejsze pierwsze czytanie z księgi Nehemiasza ukazuje nam ten epizod z życia ludu Bożego Starego Testamentu, kiedy po siedemdziesięciu latach niewoli babilońskiej przybyli oni do Jerozolimy, do swojej stolicy. I tam przy świątyni pańskiej zgromadzili się, aby czytać Słowo Boże, Księgę Prawa. I ten opis mówi o tym, że czytali tę Księgę Prawa, była ona czytana, a lud słuchał, zebrany tam właśnie na dziedzińcu przed świątynią, która była zburzona, przez pół dnia, od rana aż do wieczora, stali wszyscy. I mężczyźni, i kobiety, i wszyscy, którzy mogli słuchać. Pisarz Ezdrasz, jak słyszymy w tym czytaniu, stanął na drewnianym podwyższeniu. Otworzył księgę na oczach całego ludu i zaczął czytać. A lud odpowiadał: Amen, amen. I mówi to dzisiejsze słowo, że czytano dobitnie, z dodaniem objaśnień, tak, że lud rozumiał czytanie. Dlaczego, drodzy, właśnie oni tak cały pół dnia słuchali tego słowa? Dlatego, że na nie, w niewoli, tam gdzie byli przez siedemdziesiąt lat, byli pozbawieni możliwości kultu, którego wyznawali, kultu, bo nie było świątyni, nie składano ofiar, Prawdopodobnie też nie mogli uczestniczyć w nabożeństwach, być może także nie mieli ze sobą zwojów prawa, Słowa Bożego. Także zrodził się przez te siedemdziesiąt lat w nich głód Słowa, głód Słowa. Tak bardzo byli spragnieni treści Słowa Bożego, że stali przez pół dnia i słuchali tego Słowa, odkrywając jego wartość w życiu. No właśnie, drodzy, często jest tak, że to, co powiedziałem, że odkrywamy wartość czegoś dopiero wtedy, kiedy jesteśmy tego pozbawieni, gdy nam tego brak. Może, drodzy, jakoś w nas nie zrodził się głód słowa, bo mamy go na co dzień. Mamy go w każdej mszy świętej, która zaczyna się liturgią słowa. Mamy dostęp do Pisma Świętego. Często jest tak, drodzy, są takie kraje, gdzie posiadanie Pisma Świętego jest zabronione, a co dopiero jego czytanie. Za posiadanie Pisma Świętego można trafić do więzienia, a nawet stracić życie. Więc, drodzy, dzisiejsza niedziela jest po to właśnie, abyśmy sobie uświadomili wartość Słowa Bożego. Pan Jezus, kiedy rozpoczynał swoją publiczną działalność, jak wiemy, najpierw przebywał czterdzieści dni i czterdzieści nocy na pustyni. Tam się przygotowywał do swojej publicznej działalności. I tam był też kuszony przez diabła. Jedna z pokus polegała na tym, bo Jezus już odczuwał głód na pustyni, tam trwał w poście. I diabeł, chcąc go skusić, chcąc, żeby go posłuchał, wiedząc, że Jezus jest głodny, powiedział, wskazując na kamienie: powiedz tym kamieniom, aby stały się chlebem i możesz się nakarmić. A wtedy Pan Jezus wypowiedział takie słowa: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Drodzy, chciałbym te słowa dzisiaj przywołać w tę niedzielę Słowa Bożego. Człowiek, każdy z nas składa się z ciała i składa się z duszy. I zarówno nasze ciało ma swoje potrzeby, o które bardzo zabiegamy. Tymi potrzebami ciała jest przede wszystkim pokarm, napój i odzienie oraz no, dom, w którym możemy zamieszkać. Dzisiaj tak bardzo przykładamy wartość do zaspokajania potrzeb naszego ciała.
Człowiek żyje coraz wygodniej, chce dogadzać sobie i dogadza właśnie, żeby mu było wygodnie, żeby mógł jak najlepiej zaspokoić potrzeby swego ciała. Ale drodzy, bardzo często przez tą zbytnią troskę o, za, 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 o zaspokajanie potrzeb ciała zaniedbujemy naszego ducha, a człowiek składa się nie tylko z ciała, ale i z ducha, z duszy, nieśmiertelnej duszy. I ta nasza dusza też ma swoje potrzeby i też potrzebuje pokarmu. I tym pokarmem, drodzy, dla duszy naszej, dla naszego ducha jest między innymi Słowo Boże. Słowo Boże. Bo człowiek, drodzy, jest czymś więcej niż ciało. Święty Stanisław Kostka, młody święty, mając, no zginął, to znaczy umarł mając osiemnaście lat, miał takie powiedzenie: do większych rzeczy jestem stworzony. Naszym celem jest nie tylko życie tutaj na ziemi, nie tylko nasza doczesność, ale do większych rzeczy jesteśmy stworzeni. Jesteśmy stworzeni do życia wiecznego, do udziału w życiu Boga samego. I drogą do tego jest zaspokajanie potrzeb naszej duszy, naszego ducha. I drodzy, nasz duch karmi się Słowem Bożym. To Słowo Boże nadaje właśnie, jest pokarmem dla naszej duszy, a kiedy karmimy naszą duszę, to wtedy stajemy się w pełni człowiekiem, w pełni ludźmi, którzy zabiegają zarówno o ciało, jak i o ducha. I wtedy dopiero jak karmimy naszego ducha, drodzy, odkrywamy głębszy sens i wartość naszego życia, że ono się nie wyczerpuje w doczesności. Mówi o tym nam Kościół w katechizmie Kościoła katolickiego. Na samym początku, kiedy jest omówione, kim jest człowiek, w punkcie dwudziestym siódmym znajdujemy takie, takie słowa, takie, taki punkt, który brzmi tak, cytuję. Pragnienie Boga jest wpisane w serce człowieka, ponieważ został on stworzony przez Boga i dla Boga. Bóg nie, nie przestaje przyciągać człowieka do siebie i tylko w Bogu człowiek znajduje prawdę i szczęście, których nieustannie szuka.
Tylko w Bogu znajdzie człowiek prawdę i szczęście, których nieustannie szuka. Rzeczywiście, drodzy, kiedy ograniczymy się tylko do zaspokajania potrzeb ciała, tylko do doczesności, to nigdy w pełni się tak nie zaspokoimy. I mamy tego dowody bardzo często. Nie brakuje tutaj na ziemi ludzi bardzo, bardzo bogatych, a mimo to wcale nie są szczęśliwsi. Wciąż gromadzą, wydają im się, że przez posiadanie dóbr materialnych zaspokoją swoje szczęście, a jednak są nieszczęśliwi. Często sięgają po alkohol, po narkotyki. Czegoś im w życiu brakuje. No właśnie, sensu i celu, które jest związane z naszym duchem, z powołaniem do życia wiecznego, z wiarą, z wartościami duchowymi. Więc prawdziwe są te słowa Pana Jezusa. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Więc drodzy, właśnie te, to pierwsze czytanie mówi nam, że właśnie potrzebujemy też pokarmu Słowa Bożego. I lud po niewoli babilońskiej sobie to bardzo uświadomił. Więc chcieli jakby nadrobić te siedemdziesiąt lat. Chcieli, chcieli zaspokoić w sobie ten głód Słowa. I trwali na słuchaniu Słowa Bożego. Całe zgromadzenie Izraela. Drodzy, tym Słowem Bożym jest Chrystus. Słowo, które stało się ciałem, które przyszło do nas. Jezus mówi o sobie: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Dzisiaj Pan Jezus, jest ta scena, kiedy przychodzi do swojego rodzinnego miasta Nazaretu. Znany był już troszkę, już rozpoczął swoją publiczną działalność, ale pierwszy raz był w Nazarecie, więc kiedy przyszedł do synagogi na nabożeństwo, właśnie jego poproszono, aby odczytał przewidziany fragment Słowa Bożego, Pisma Świętego, Prawa, proroków, bo taki był zwyczaj w tym nabożeństwie synagogalnym. Więc Jezus stanął, rozwinął zwój księgi, trafił na słowa proroka Izajasza i czytał: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi i obwoływał rok łaski od Pana.
A kiedy zwinął księgę i usiadł, oczy wszystkich było na niego zwrócone. Chcieli, żeby dodał komentarz, żeby coś powiedział. I wtedy Jezus wypowiedział bardzo ważne słowa, które wskazują, kim On naprawdę jest, bo powiedział tak: dziś spełniły się słowa, któreście usłyszeli. Co to znaczy, drodzy? To znaczy, że w Jezusie spełniają się słowa Pisma Świętego, wszystkie obietnice, które Bóg złożył w swoim Słowie. To On jest tym żywym Słowem Bożym, które stało się ciałem. Gdzie indziej Pan Jezus mówi do uczonych w Piśmie i faryzeusze: badacie Pisma i szukacie w nich prawdy, to one o mnie dają świadectwo. Święty Hieronim, wielki znawca Pisma Świętego, ten, który przetłumaczył Pismo Święte z języków oryginalnych na łacinę, wtedy łacina była językiem powszechnym, tak jak dzisiaj angielski, i on przetłumaczył całe Pismo Święte z języka aramejskiego, hebrajskiego i greckiego na łacinę i w ten sposób jakby umożliwił lekturę Pisma Świętego wielu ludziom, którzy znali łacinę. Wypowiedział takie słowa: nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Drodzy, my, chrześcijanie, powinniśmy poznawać Chrystusa. Jak możemy Go poznać? Jak możemy poznać Chrystusa? Czytając i rozważając Pismo Święte. Czytacie Pisma, mówi Jezus do faryzeuszy, to one o mnie dają świadectwo. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, Słowa, którego sta- które stało się ciałem. Dlatego, drodzy, tak ważne jest czytanie, poznawanie i rozważanie Słowa Bożego, Pisma Świętego. Najpierw Nowego Testamentu, później Starego Testamentu. One wszystkie dają świadectwo o Chrystusie. Drodzy, właśnie ta dzisiejsza niedziela ma nas zachęcić do tego. Czy, ma, czy czujemy w sobie głód Słowa Bożego? Może nie doceniamy tej wartości. Właśnie. Może to dlatego, że mamy je na co dzień. Trzeba, drodzy, żebyśmy poczuli głód Słowa, żebyśmy zapragnęli karmić się tym Słowem, docenić Jego obecność, Jego wartość w naszym życiu.
Więc powinniśmy, drodzy, jak najczęściej słuchać Słowa Bożego i korzystać z niego. Dziękujmy Bogu za to, że mamy swoje świątynie, że mamy swoje nabożeństwa, że mamy liturgię Słowa Bożego, że to Słowo Boże jest czytane. Ale drodzy, sięgajmy też sami do Pisma Świętego. Niech ono nie stoi w naszym domu na półce zakurzone. Otwierajmy nasze Pisma Święte. Czytajmy je. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, zapewne słyszeliście, jak był beatyfikacja rodziny Ulmów. Nie? Teraz jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, w zeszłym roku. No i to Ulmowie to ci, którzy tam zginęli, bo pomagali Żydom. I y, podobno ten w rodzinie Ulmów był egzemplarz Pisma Świętego Nowego Testamentu i niektóre fragmenty były podkreślone. I między innymi były też podkreślone te słowa z ten przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Właśnie, myślę, że kierując się właśnie tym Słowem Bożym, rodzina Ulmów zdecydowała się na to, żeby przyjąć do swojego domu tę rodzinę żydowską. I co prawda oddali za to swoje życie, ale Kościół uznał ich za beatyfikowanych, czyli tych, którzy osiągnęli zbawienie. Kierowali się Słowem Bożym właśnie, to ono było tym źródłem ich postępowania, natchnieniem dla, dla ich czynów. Chciałbym, drodzy, też jeszcze powiedzieć o kręgu biblijnym, który mamy w naszej parafii. Już w lutym, na początku lutego, szóstego lutego, w czwartek odbędzie się pierwsze spotkanie w tym roku. Później będziemy się spotykać co tydzień, co dwa tygodnie, przepraszam, co dwa tygodnie są spotkania kręgu biblijnego. To też jest okazja, drodzy. Ten krąg biblijny jest dla wszystkich, nie tylko dla wybranych. Każdy z nas może przyjść, aby tam uczestniczyć w tym kręgu biblijnym, poznawać treść Słowa Bożego, słuchać tego Słowa, słuchać, jak się inni nim dzielą, a potem może samemu też włączać się w dzielenie. Zachęcam, zachęcam do czytania, rozważania, doceniania treści Słowa Bożego, do uczestnictwa w kręgach biblijnych. Amen.